I Rafała. To pogramy sobie w Bedwarsa, tak jak zawsze. Zobaczymy, czy możemy wygrać gierkę, czy nie. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I, po, i może zagramy w kulę. No, może zagramy. Dobra. Dobra. Może sobie dobijemy levela, żeby dostać tą maskę. Bardzo fajna maska. Dobra, kim jestem? Żółty. Żółty, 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 żółty. To jest moje imię. Na Blockman Go. Ludzie, jak może dobijmy dwadzieścia subskrypcji, bo już mamy siedemnaście. Dobra, em, dobra, dobra, dobra. Kupimy sobie sorta. No, um, trochę zmienili. Okej, okay, teraz wiem, co chyba zrobię. Kupimy sobie nożyce. Kupimy sobie jeszcze mm, pikaksa i wsadzę do skrzynki, żeby ten... O nie, nie to. Wsadzę to do skrzynki, bo jak spadnę, żebym... No.
Very good, very nice. Jest bardzo dobrze. Ty, o, pójdę. Pójdziemy im na łóżko. Big Brain. Zabiję go. I Big Brain. Zabierzemy to wszystko. Big Brain, Big Brain, Big Brain. O nie. Nie zabijaliśmy. To się źle potem. Co ty? Co ja cały czas z tym gościem się będę bił? Och! O, no to fajne. Żyte i łóżko rozwalone. Dobra, lecimy na bombę. No, dobra. Dobra. To już dwóch zostało. Kupimy sobie mieczyk. Och, no to sobie kupimy dwa. Bo jak spadnę, to żebym miał winwo. Wsadzimy sobie tu. Dobra, kuli. Wsadzimy sobie. Zupgrade'ujemy sobie miecz. To na upgrading section. A jeszcze mieczyk! O Jezu, o Jezu. Co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Dobra, never mind. Jabłuszka sobie wsadzimy.
Czerwoni zostali. O, wygraliśmy gierę. Koledzy idziemy pomagać, bo sobie trochę nie radzi. No, a co? No co to, po co to jest? Co on nie wie, że mam diamentowy miecz? Idź sobie. jedenaście kilo. Jak oni mnie. Szybko, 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 szybko. O, już nie macie z gry. Wychodzić, papa. Cała drużyna ro rozwalona. Jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze, je, jeszcze dwa zostały. Tu jest jeden red. Chodź ty, chodź tu. Chodź tu, maluchu. Hmm. Dobra. Idziemy sobie. Co robisz? Jeden został. O, jest. Papa i gierka wygrana. Easy. Jak to jeden został? Sobie sobie żartujecie? Co, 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 co? Pa ludzie.